Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Mass Effect. No i dzisiaj będzie troszeczkę więcej, mam nadzieję przynajmniej, um, hmm, akcji i w ogóle ogólnie myślę, że będzie lepszy ten odcinek.
Co to do cholery jest?
No to sprawdźmy, co to jest.
Gada, kurwa.
Jak widać, możemy pozabijać te, no, te istoty pozaziemskie no, jednym strzałem ze strzelby. Sprawdźmy, co jeszcze tu mamy. Strzelba. Oj, to no nie wiem, no nie. To jest chyba snajperka, ale nawet nie mogę przybliżyć. Aha, tu są, tu jest taka moc. Tu jest taka, okej, dobra. Już wiem mniej więcej, o co chodzi. No to lecimy dalej. Tu mamy pistolet. Yy, jedyną rzeczą, jaką w Mass Effect mi się nie podoba, jest to, że w dwójce to zlikwidowali, bo oczywiście też dokupiłem sobie dwójeczkę i w dwójeczce już to zlikwidowali. Nie ma czegoś takiego jak nieograniczona liczba am- amunicji. Tutaj wszystko jest ograniczone, znaczy tutaj jest nieograniczone, tu możemy strzelać i strzelać i strzelać i strzelać jeszcze raz. No a w tych starszych częściach, raczej w tej nowej części jest tak, że no musimy jednak zdobywać tą amunicję do naszych, go, do naszego pistoletu, czy też strzelby, lub też karabinu snajperskiego, w zależności czym się posługujemy w danym momencie. Teraz tak szukam, bo um, hmm, Mass Effect jeden przechodziłem, ale to już było troszeczkę, no trochę dawno, nie pamiętam jak, gdzie tu powinienem iść. Aha, tu jest koniec mapy, na pewno w tą stronę. Jeżeli w tą stronę, to myślę, że musimy iść w kierunku tego czegoś wielkiego. To coś wielkie, nie wiem jak się nazywa, nie pytajcie mnie o to. Aha, tu jest dróżka, okej, no to lecimy.
O Boże, co tu się stało?
Jak widać jakieś zwęglone ciała. No, ale cóż zrobić. Włączy nam się filmik. Czyżby, czyżbyśmy coś wyczuli? Tak jest, roboty obcych.
<laughs> No dobra, zdobyliśmy poziom. Szybko poziomu, <laughs> jakby to powiedzieć, zbyt nawet szybko zdobyliśmy ten poziom. Nie, nie zdążyłem się jako, jakkolwiek rozgrzać, a to już poziom, okej. No dobra, no pistolety, rzut, no weźmy w pistolety może. Dwa punkciki, strzelec wyborowy nam się przyda. I rzut może. Rzut. No i odkształcanie. Jak widać, tu jest właśnie nasza postać. Tu jest doświadczenie, które mamy i które potrzebne jest do uzyskania kolejnego poziomu. Życie. I teraz właśnie to jest to, o czym wspominałem już wcześniej. Jeżeli będziemy odpowiadać normalnie, w taki cywilizowany sposób, to będziemy idealistami. A jeżeli tak po prostu chamsko, że tak powiem, no to re-, renegat będzie wtedy. To w dwójce inaczej też się nazywa, nie pamiętam jak dokładnie. Po prostu kiedy będziemy przechodzić dwójkę, wam wszystko opowiem. I teraz, no ja zawsze tak robię, że swoje talenty rozmieszczam sam, lecz jeżeli wejdę w talenty mojego podopiecznego, robię przydziel punkty automatycznie. Więc wracamy do rozgrywki i idziemy dalej.
Przebili się przez tarczę. Nie miał żadnych szans.
Dopilnujemy, by został godnie pochowany. Teraz skupmy się na zadaniu.
Takie jest, zadanie jest teraz najwa-, najważniejsze.
Tak jest, pani komandor.
No jak widać było plus dwa do idealisty w prawym, inaczej w prawej części ekranu, bo to dolny nie jest. No dobrze. Rozwalmy sobie może jeszcze to. Nie wiem, czy z tego doświadczenie jest, czy też nie. Ale zawsze warto sobie... Aha, podlatują. Aha, spacja.
Znajdziesz wiele spalonych domów, Shepard. Mnóstwo trupów.
I tak, yy, tak jak widać, yy, osiągnąłem tam pewien poziom i sobie dodałem yy, strzelec wyborowy. Pokażę wam, jak to dokładnie wygląda. Nasz celownik jest o wiele mniejszy i o wiele celniejszy przede wszystkim.
Muszę to sprawdzić. Spotkamy się w rejonie wykopalisk.
O, tutaj coś leży, otwórzmy to. Ulepszenie pancerza, ulepszenie pancerza. Weź wszystko, wzięliśmy wszystko. I lecimy dalej. Ale, ale lag poszedł, kurczę.
Tak, widzieliście, teraz użyłem mocy, co troszeczkę osłabiło. Oj, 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 oj. To są tylko sondy, ja już nie pamiętam kompletnie, jak w to się gra, szczerze. Jak to się nawet leczyło, nie pamiętam. Także będzie tutaj mnóstwo faili, wpadek lub różnego innego, różnych innych rzeczy. Coś leży. Znajdźka jakaś, Medigel. Medigel pamiętam, żeby służył do chyba leczenia się. Oho. Ajajaj. To musiało boleć zapewne. Ale myślę, że nie będziemy się przejmować teraz takimi... Wiem, że to głupio zabrzmi, ale błahostkami. I po prostu lecimy dalej. Tam ktoś będzie potrzebował naszej pomocy na bank. Kucnij może.
Dzięki za pomoc, komandorze. Nie sądziłam. Sierżant artylerii Ashley Williams z dwieście dwunastej. Wy tu dowodzicie?
Jesteś ranna, Williams?
Kilka zadrapań i oparzeń. Nic poważnego. Nie to co inni.
Hmm.
Byliśmy na patrolu, kiedy nastąpił atak. Próbowaliśmy wysłać sygnał S O S, ale odcięli łączność. Od tego czasu walczę o życie.
Gdzie reszta waszego oddziału?
Chyba znikła.
Próbowaliśmy zawrócić do nadajnika, ale wpadliśmy w zasadzkę. Nie wiem, czy ktokolwiek poza mną. Chyba tylko ja ocalałam.
Hmm.
To nie wasza wina, Williams. Nie mogliście nic zrobić.
Tak, pani komandor. Utrzymywaliśmy nasze pozycje tak długo, jak się dało. Do czasu, gdy nas dosłownie zalali.
Gety nie opuściły mgławicy od prawie dwustu lat. Skąd więc się wzięły?
Gety najwidoczniej przybyły po nadajnik. Wykopalisko jest niedaleko stąd, za tym wzniesieniem. Nadajnik wciąż może tam być.
No i teraz właśnie się dowie-, dowiedzieliśmy mm, o nowej, jakby to powiedzieć, rasie getów. To są roboty, jak zauważyliście, cyborgi. No a c-, czego, jakby to powiedzieć, kurczę, to ja się zaplątałem sam <laughs> ze swoim językiem. Czego to wszystko dotyczy, zobaczycie w późniejszym etapie gry. Teraz wystarczy nam to, że gety to roboty, które atakują ludzi. Uuu. Zabierz nas stąd.
Chodźcie z nami, Williams. Potrzebujemy tego nadajnika.
Tak jest, pani komandor. Czas się odegrać.
Ruszamy.
No okej. Mm-hmm. Weź wszystko. Ekran pozwala wymienić bronić pancerz przez twój oddział. No okej. No dobra. Hełm. Bez hełmu czy z hełmem? Z hełmem będziemy latać. No dobra. Kontynuuj. I pisałem wyekwipuj. Tylko teraz element obrażenia, obrażenia, strzały do przegrzania. No, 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 widzę, że tutaj lepsza jest celność, ale za to obrażenia są gorsze, ale to nic. Jeszcze raz zrobimy wyekwipuj. Teraz klikniemy tu. No niestety nie możemy ulepszyć jeszcze w tym etapie gry. Dobrze, zbieramy wszystko, co tutaj jest.
Nadajnik jest na drugim końcu tego okopu.
I we weźmy. Nie, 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 nie do Omniżelu. Weź. Weź wszystko. No i lecimy. Lepiej się już przygotować zawczasu i lecieć z pistoletem wyciągniętym. Tak jest, dobiegliśmy do tego punktu. Lecimy dalej. No tutaj gra nas prowadzi, to jest typowy samouczek. Mhm, weźmiemy trójeczkę. Widać ten y, celny strzał się przydaje. Też padł jak...
Hmm.
No dobra, to wszystko leży z tego co widzę. Nie wiem, jak długi będzie ten odcinek, po prostu... O, kolejny poziom.
To miejsce wykopalisk. Nadajnik był właśnie tutaj. Musiał zostać przeniesiony.
Przez kogo? Przez naszych? A może przez gety?
Trudno powiedzieć. Może dowiemy się więcej po zbadaniu obozu.
No to chodźmy tam.
Ruszamy w stronę obozu.
Jest na samym szczycie wzgórza.
No okej. Zapisywanie zawartości. Jeszcze raz wejdziemy w U.
Zmiana planów, szefa.
Eee, ej, oj, tu coś... Coś nam się tutaj yy, stało. Nie tak, szczerze. Dobrze, wyjdziemy jeszcze raz U.
Niedaleko
No coś jest nie tak. Dobra, miesza z tym, no co zrobię, jak nic nie zrobię. Dodamy sobie jeszcze do rzutu jeden, do pistoletów jeden. Szkolenie szturmowe co nadaje, za obrażenia dziewięć, zwiększa obrażenia um, wręcz o trzydzieści. Wręcz nigdy nie walczyłem. Urok. No myślę, że do uroku jeden damy i spokój.
stąd jest mały port kosmiczny.
No dobra.
Chcę go sprawdzić. Poczekam na ciebie.
Dobra, gdzie było to wejście na wzgórze? Stąd przyszliśmy? Aha, no dobra. Musimy iść tędy. Kompletnie nie pamiętam, jak się używało omniżelu. Będę musiał trochę <laughs> przestudiować to jeszcze raz, jak to się dokładnie grało. Ale jak widzicie, problemów większych nie mam. Gra jest naprawdę świetna moim zdaniem.
Obóz nie jest w najlepszym stanie.
Oho.
Miejsce na zasadzkę. Uważajcie.
A to? Tak, ja wiem, co to jest, a wy? Wy niekoniecznie musicie wiedzieć.
A oni żyją!
Co te gety im zrobiły?
R, żeby rzucić granatę. O! Nie w tą stronę. Bardzo źle rzuciłem. O! Coś tu jest nie tak. Czemu oni wstają? <laughs> Jak lubię ten rzut. O, jeszcze coś?
Załatwić wroga!
Mówili, że ten świat jest bezpieczny, a potem pojawiły się gety.
To jest racja. Tu coś jest.
Te drzwi są zamknięte. Zamek szyfrowy jest zablokowany.
Rozpocznij ręczny. Aha, rozumiem. Fajna minigierka. Aj, aj, aj. Mamy osiem sekund. Na przejście do środka zamka. Jak widzieliście, nam się to udało.
Ludzie! Dzięki niech będą stwórcy.
Szybko! Zamknąć drzwi! Zaraz wrócą!
Jesteście bezpieczni.
Nie martw się. Ochronimy cię.
Dziękuję, myślę, że będzie dobrze. Chyba wszyscy odeszli.
Jesteś doktor Warren. Nadzorujesz tutejsze wykopaliska. Możesz nam powiedzieć, co się stało z nadajnikiem?
Przewieziono go dziś rano do portu. Manuel i ja zostaliśmy, by zwinąć obóz.
No.
Kiedy nastąpił atak, Marines walczylibyśmy, zdążyli się ukryć. Oddali życie, by nas ocalić.
No to...
Nikt nie przeżyje. Era ludzkości dobiegła końca.
Temu na łeb padło, czy co?
Jedynie trupy pozostaną.
<laughs> Te oczy.
Williams, zabierz nas do portu kosmicznego.
Nie możesz tego powstrzymać. Nikt nie może. Zapada ciemnie. Mrok wieczności.
No, koniec ześwirował chyba.
Cicho, Manuel, idź się połóż.
Nie ma innej opcji.
Poczujesz się lepiej, kiedy lekarstwo zadziała.
Okej, no dobra, no idzie, idziemy dalej. Teraz którędy to było? Hmm, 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 hmm. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie super długi. Oho.
Saren?
Nihlus.
To nie twoja misja, Saren. Co tutaj robisz?
Rada uznała, że przyda ci się w tej sprawie pomoc.
Nie spodziewałem się Ketów.
No, wydaje mi się, że to jest zupełnie nie taka odpowiedź, jakiej oczekiwaliśmy.
Nie jest dobrze.
Nie martw się. Mam wszystko pod kontrolą.
No tak, czyli niejaki Nihlus prawdopodobnie em, zdradził nas. No dobra, sprawdźmy, co tu jeszcze mamy. No dobra, idziemy dalej. Uhuhu.
Co to takiego? Tam w oddali.
To statek, ale wielki!
Co to jest? Szybko lecimy. Mhm. No dobra, no ale jak się uleczy, bo ja już nie pamiętam, jak się leczyło. Mm. Ashley, broń się. Mhm. Jeden zombie padł. Drugi tu leci, a ma mało życia. No kompletnie nie pamiętam, jak się leczyć w tej grze. No dobra, padli wszyscy. Ale teraz jak tu się leczyło? Kompletnie nie pamiętam. Kurde no. Przecież tak dawno temu w to grałem, że... Niepoko- niepokoi mnie to. No dobra, wsad znowu, albo myszką. No to ja wolę myszką. Ajajaj, myślałem, że... Mhm. Kurde. O! O mały włos, jeszcze raz. Rozpocznij ręczna.
Proszę o zachowanie spokoju!
Już dobrze, poszli sobie?
Tak, jesteśmy.
Wszystko dobrze. Nikt cię nie skrzywdzi.
Wokół składu aż roiło się od tych istot. Znalazłyby nas w końcu. Zawdzięczamy ci życie.
Nie mogę uwierzyć. Kiedy zobaczyłam ten statek, myślałam, że już po wszystkim.
Pojawił się na krótko przed atakiem. Wiedziałem, że będą kłopoty, jak go tylko zobaczyłem. Ukryliśmy się w składzie.
No dobra.
Muszę już iść.
Świetnie, Cole. Mówiłem, że powinniśmy pozostać w ukryciu.
Ach, Blake. Naprawdę nie wiesz, kiedy się odezwać.
Jeśli kłamiecie...
Kilku gości w porcie zajmowało się przemytem. Nic wielkiego. W zamian za udział w zyskach ukrywaliśmy paczki w naszych składach.
Ty pazerny draniu. Wcale nie uciekałeś, żeby ratować życie. Przybiegłeś tu, by sprawdzić ładunek.
Nie, to nie tak. Ja tylko... Ja wiedziałem, że jest tu kilka paczek. Coś, co by się mogło przydać. Znalazłem pistolet. Pomyślałem, że może się przydać. Tobie pewnie bardziej się przyda.
Narażamy życie, by ocalić kolonię. Na pewno nie masz czegoś jeszcze?
Tak, jest jeszcze coś. Zamierzałem go sprzedać po wojnie, ale ty powinieneś go mieć.
<laughs> Ciekawe, co dostaliśmy.
Cole, kto jest twoim kontaktem w porcie kosmicznym?
To dobry gość. Nie chcę, żeby wpadł w tarapaty. Poza tym nie jestem kapusiem.
No dobra, zapomnij. Mam ważniejsze sprawy na głowie.
Nie będziemy brać jakichś tam dodatkowych rzeczy na głowę.
Powodzenia.
Weź wszystko. Teraz... Mm, mm, tak, uzbrojenie nie tu. No co? Cofnij. Kontynuuj. Mm, pistolet, żądło. Uhuhu. Chyba w żądło się zaopatrzymy. I sensor był przeciwmgłowy, żeby wychodzić, no to... No to dodaj. Dobra. Obniżę. Nie, nie chcę. Jak to się leczyło? Nie pamiętam kompletnie. Na kunie, na kusie chowa. Dobra, tu są granaty. To jest nasze drzewko postaci. Wiem, że tak chaotycznie powinienem, jak chcę nagrywać, to powinienem wiedzieć dokładnie, co to jest. Dobra. U, panie. Ja chcę mój pistolecik. Pistolecik jest najlepszy. No. Żadnego shotguńca, pistolecik. Oj, ktoś tu leży.
Komandorze, to Nihlus.
No tak, no to tak jak mówiłem.
Turianin? Znasz go?
Ktoś tutaj się nam wtrąci w robotę.
To widmo. Był z nami na Nor.
Coś się poruszyło. Tam, za skrzyniami.
Zaczekajcie! N- nie strzelać! Jestem jednym z was! Człowiekiem!
Hmm.
Co się tak czaisz?
Przepraszam, nie skradałem się, tylko ukrywałem przed tymi stworami. Nazywam się Powell. Widziałem, co spotkało tamtego Turianina. Ten drugi do niego strzelił.
Ten drugi?
O czym ty do diabła mówisz?
Tutaj byli dwaj Turianie. Twój przyjaciel i ten drugi, Saren. Chyba się znali. Twój przyjaciel nieco wyluzował i Saren go zabił. Strzelił mu w plecy. Dobrze, że mnie nie widział za tymi skrzyniami.
A co z nadajnikiem?
No dalej, dalej, mów, mów, mów.
Podobno nadajnik Protean został przywieziony do portu kosmicznego. Co się z nim stało?
Jest na drugiej platformie. Pewnie tam kierował się ten Saren. Wskoczył do kolejki zaraz po tym, jak zabił twojego kumpla. Wiedziałem, że ten nadajnik oznacza kłopoty.
Aha.
Wszystko się spieprzyło, gdy go znaleźliśmy. Najpierw pojawił się ten cholerny statek baza, a potem nastąpił atak. Zabili wszystkich.
No niestety.
Wszystkich! Gdyby nie te skrzynie, też byłbym już trupem.
Dobra.
Musimy odnaleźć ten nadajnik, zanim będzie za późno.
Lecimy dalej.
Powinniście zabrać się kolejką towarową. Ja nie mogę tutaj zostać.
No okej.
Muszę się stąd wyrwać.
Wejdźmy w to miejsce. Oho. O tak. Padł. Gdzie jest następny? Widziałem paru więcej. Aj, nie ta strona. Dobra, podejdziemy tutaj. Idziemy na dół. I myślę, że powoli będziemy kończyć, bo nie wiem, jak długo trwa ten odcinek. Po prostu... O! Wyruszymy w podróż kolejką. I na tym chyba zakończymy nasz odcinek. Dobra, dwójeczka. Fu, poszła moc. <clears throat> Mhm. Ktoś mi tutaj... Skrycie. Lecz się, lecz się. Czemu nie mogę się leczyć? Dobra, minus pisał, więc wykorzystam to. Dobra, teraz... Mhm. Niezbyt to dobrze wygląda. Trójeczka. Tamten też dostał. I jeszcze tylko jeden. Tak jest. Wszyscy padli. To mi się podoba. Niestety nie jest za dobrze z nami. Mam mało życia. Mało omniżelu. I ogólnie nasza drużyna też oprócz Ashley nie jest w tym momencie za dobra. No tak, tym pozytywnym akcentem, który przed chwilą stwierdziłem, kończę ten odcinek. Nie chcę po prostu robić super długiego odcinka i nie wiem, czy będę nazywał odcinki, po pierwsze po prostu będzie Pierwsza część, druga, trzecia, czwarta, piąta i tak aż do samego końca. A więc, jeżeli się spodobało, subskrybujcie, e, su, su, zasubskrybuj kanał lub też oceń go, lub też zostaw po sobie jakiś ślad w, w tym, jakby w formie komentarza. No, ja się teraz z wami żegnam i zapraszam na pewno na przyszły odcinek, ponieważ ta gra no wręcz skłania do tego, by obejrzeć, zagrać. No cóż, no to jeszcze raz. Jeżeli się spodobało, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Pamiętajcie, łapki w górę są widziane jak najbardziej. Oj, przepraszam, jak najbardziej. Ja się z wami teraz żegnam i zapraszam jeszcze raz do kolejnego odcinka z serii Mass Effect. A teraz żegnam się z, z wami, siema, nara, pa.